Witajcie, jak co tydzień garść informacji o tym, co się działo w duszpasterstwie w minionym tygodniu. Potem będzie refleksja na temat czytań niedzielnych, ale to były czytania z niepokalanego poczęcia Najświętszej Maryi Panny. No i potem zapowiedź spraw przyszłych, tego, co się dzieje w przyszłym tygodniu, w nadchodzącym tygodniu. Zatem zaczynamy od rekolekcji. Oczywiście rekolekcja Wspólnota Sióstr Karmel Ducha Świętego. Bardzo młoda wspólnota, bo powstała w 2015 roku. Siostry żyją w diecezji częstochowskiej. No i żyją życiem wspólnym i życiem modlitwy. Do nas dojechały dwie siostry, Jonatana i Walteria. I one prowadziły rekolekcje od niedzieli do wtorku. Na tych rekolekcjach mnie niestety nie było, ponieważ prowadziłem swoje własne rekolekcje w pewnej części Wrocławia, niech to zabrzmi tajemniczo, ale na szczęście w rekolekcjach wziął udział Mateusz, z którym tutaj razem jesteśmy. I Mateusz, chociażby trzy zdania o tych rekolekcjach, jak ty je przeżyłeś, co cię poruszyło w tych rekolekcjach, co ciebie uderzyło.
Oczywiście. Bardzo Ci dziękuję za zaproszenie do tego naszego małego niedzielnego podcastu. Siostra Jonatana i siostra Walteria w czasie rekolekcji przedstawiły nam naprawdę bardzo dużo różnych wartościowych treści, przez co dla każdego uczestnika co innego pewnie było najważniejsze, ale to, co mnie najbardziej poruszyło i przemówiło do mnie, był motyw tego, jak aby tak naprawdę poznać siebie, żeby odnaleźć i wiedzieć, jaki jest Twój cel, musimy zejść głębiej niż nasza warstwa emocjonalna, a nawet głębiej niż nasza warstwa psychiczna. Tak? Sam ten motyw, który był w bardzo uroczy sposób przedstawiony przez siostrę Jonatanę na rysunku, schodzenia do tak wielkiej głębi, gdzie nie zostaje już nikt inny poza nami i Bogiem. Jest to motyw niezwykle trudny do opisania w słowach. Tak? Jeżeli chcemy więcej o tym poczytać, musielibyśmy sięgnąć do mistrzów kontemplacji, takich jak Jan od Krzyża.
No i siostry żyją też duchowością ignacjańską w dużej mierze, ale tutaj chyba to, co się działo w duszpasterstwie, na ile udało mi się podsłuchać, to raczej jednak Jan od Krzyża był.
Tak, to jest dla mnie dość ważny twórca, ale też bardzo ciężki, dlatego tym bardziej jestem wdzięczny, że siostry mogły mi to trochę bardziej przybliżyć.
Ale słowa tego nie ogarniają, tak jak powiedziałeś, podobnie jak naszego spotkania czwartkowego, bo w czwartek jednak był już po rekolekcjach spotkanie, normalne spotkanie z panem Piotrem Sobikiem.
Dla Ciebie bardzo ważne spotkanie, bardzo istotne.
Tak, to spotkanie było dla mnie wyjątkowe, ponieważ głównie ja je organizowałem. I pan Piotr jest człowiekiem naprawdę niebywałego kalibru. Piotr jest fotografem, który od września 2022 roku jeździ na Ukrainę, po całej Ukrainie, także na froncie i fotografuje i relacjonuje wszystko, co tam się dzieje. Jego zdjęcia są przepełnione artyzmem, ale przede wszystkim prawdą tego, co tam się dzieje.
No i też nie ukrywam też okrucieństwem tej całej sytuacji, która ma miejsce na Ukrainie. I sam tytuł tego spotkania, że można nie patrzeć. Tak, można nie patrzeć, nawet czasami może trudno było patrzeć na to, co on pokazuje, bo dramat ludzki, który przed nami się otworzył, spojrzenia, oczy, no też niestety martwe ciała, zwierzęta, które zostały porzucone i zupełnie nie wiedzą, co się dzieje. I nawet w tych zwierzętach było jakoś tak skupione cierpienie całej tej ziemi i ogrom zniszczenia. I wiesz, największe wrażenie na mnie zrobiło to, że Rosjanie, dokonując nalotu na jakiś budynek, gdzie mieszkają cywile, odczekują potem pół godziny i dokonują drugiego nalotu, bo wiedzą, że przyjedzie pomoc, żeby tą pomoc zniszczyć. To jest okrucieństwo na bardzo wysokim poziomie. Ja przyznam się, że po tym spotkaniu jakoś trudno mi się było pozbierać cały wieczór. Trudno było nie myśleć o tym. I to było chyba jedno z najmocniejszych spotkań, ale też spotkań z człowiekiem, który po prostu ma niesamowitą odwagę, ale nie tylko odwagę pojechać tam i nie zginąć, ale odwagę zderzenia się z okrucieństwem. Nie?
Zdecydowanie. To nie jest tak, że to okrucieństwo go nie dotyka. On przejmuje się nim na tyle bardzo, że nie widzi innej możliwości niż pójścia w sam środek. Tak jak powiedziałeś, to jest okrucieństwo tak wielkie i my teraz możemy opowiadać, opisywać te zdjęcia, tak, oburzać się czy trwożyć jak tylko się da, ale jeżeli się tego nie widziało i nie widziało Piotra, który o tym opowiada tak z pierwszej ręki, on tam był, szczególnie dla mnie zdjęcie przykrytego pod plandeką rozstrzelanego 14-latka i obok niego jego pies. Ja do teraz to zdjęcie czasami do mnie przychodzi. No i słowa, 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 tak, one nie są w stanie tego wyrazić.
No a przy tym wszystkim Piotrowi udało się nie zachować nienawiści do sprawców. Nie?
To jest dla mnie niebywałe. W sensie to, żeby widzieć to, być tak niesamowicie blisko, a nawet rozmawiać z Rosjanami pojmanymi w obozie dla jeńców rosyjskich na Ukrainie i Wiedząc, że jeżeli tylko mieliby szansę i widzieliby go, odebraliby mu życie, on jest w stanie ich nie nienawidzić. Tak jakby ja nie mam nic do powiedzenia na ten temat. <laughs> To jest...
Tak wygląda nasz czwartek. Zaś w piątek pierniczki i wytwarzanie i przede wszystkim dekoracje pierniczków, super impreza. Mamy, nie wiem gdzie są zadekowane, próbowałem je znaleźć, próbowałem je podjadać i są nie do znalezienia. Pierniczki są gotowe. W sobotę za to lepienie pierogów, wielkie lepienie pierogów. Kolejna fantastyczna impreza, gdzie nie tylko powstało ponad 300 pierogów, które czekają na naszą Wigilię Maciejówkową, która będzie 19 grudnia, na którą się trzeba zapisać u szefu naszego duszpasterstwa. Więc czekają nas pierogi i pierniczki, już wiele, wiele rzeczy gotowych jest. Ale w sobotę też zdarzyło się coś niezwykłego, ponieważ zawitał do nas muzyczny spacer śladami Angelusa Silesiusa w 400. rocznicę urodzin Angelusa. I na trasie był kościół garnizonowy, ulica Szewska, mural na budynku uniwersytetu z podobizną Angelusa Silesiusa, ale także nasz kościół rektoralny. I tutaj młodzi ludzie popisali się kapitalnym koncertem, który no, też bardzo wielu ludzi zebrał. Cały kościół pełen, tłum ludzi, bardzo fajna atmosfera, no i świetna, świetna muzyka. No i powoli przechodzimy do dnia dzisiejszego, czyli do dzisiejszych czytań mszalnych. No, pojawiło się czytanie z Księgi Rodzaju o tym, jak to Adam spożył z drzewa, a Pan Bóg zawołał do niego i zapytał go, gdzie jesteś? I dzisiaj rozważając Słowo Boże, rozważaliśmy właśnie to pytanie, gdzie jesteś? Pytanie ważne dla każdego z nas, gdzie jestem, w którym momencie życia się znajduję. To pytanie co jakiś czas warto sobie zadawać. Ja przypomniałem sobie taką sytuację z dzieciństwa, przygotowując wczoraj kazanie, kiedy przyjechał do mnie kuzyn z Ameryki. No, to już żelazna kurtyna, czasy Gierka, czy nawet jeszcze wcześniej, i nagle pojawia się kuzyn z Ameryki. To było coś niesamowitego. Pół Bóg się pojawił w moim domu. Pierwszy raz widziałem Amerykanina, 2 lata starszy ode mnie. Poszliśmy na ogród, żeby się tam pobawić trochę. <clears throat> No i nasz ogród to jest duży, duży ogród, podzielony na dwie części. Jedna część, gdzie kury biegają i tam jest wszystko wydziubane do gleby. I jednego zielonego listka nie ma, kury wszystko wydziobały. No i druga część to jest piękny ogród, gdzie są i kwiaty, i warzywniak, i sad. I sąsiadka też miała takie małe poletko z ziemniakami, na którym rozegrał się cały dramat, o którym za chwilkę opowiem. Ponieważ na ten teren tego ogrodu przedostała się kwoka z pisklaczkami. Kwoka z pisklaczkami, tak. No i mój Mądry, inteligentny kuzyn z Ameryki, półbóg, od razu mi wyjaśnił, że to jest szalenie niebezpieczne, że taka kwoka i pisklaczki są strasznie żarliwe i wydziubią wszystko, wszystko do imentu, do czystej gleby, tak jak ogród, na którym normalnie na co dzień się kury pasają. No i zapytałem go, cóż nam czynić, a on mówi, no ratujmy ogród. No i ratowaliśmy ogród, czyli wzięliśmy za kamienie i żeśmy wybili pisklaki wszystkie. I także kwokę. Kwokę żeśmy dobili już cegłówką na końcu, rzężyła, ale jakoś nam się udało dobić. Wróciłem do domu jako wielki bohater, który ocalił ogród, ale na wszelki wypadek nikomu o tym nie mówiłem za bardzo. Kuzyn odjechał, więc go na oczy nie widziałem. A ja tak na wszelki wypadek wszedłem pod tapczan w pokoju rodziców. No i oczekiwałem dalszego rozwoju wypadków. Faktycznie przyszła sąsiadka, zadzwoniła do drzwi i oznajmiła: pani Mintowa, pani Mintowa, jakiś człowiek bez serca, jakiś zwierz wybił wszystkie moje pisklaczki i zabił także kwokę, dobił ją, cegłówką ją dobił. Ja bym takiego człowieka nie wiem, co bym zrobił, oczy mu wydrapała, cegłówką mu łeb rozwaliła. Jak można, to jest człowiek bez serca zupełnie. No, zacząłem oczywiście płakać, chlipać pod tapczanem. Nikomu do tej pory nigdy o tym nie powiedziałem. Także babcia umarła bez świadomości, jakiego ma wnuka. Na szczęście. Gdzie jesteś właśnie? Gdzie jest twoje miejsce? Gdzie jesteś? Czy siedzisz tak jak ja pod tapczanem w obawie, czy by Bóg nie przyszedł czasami z cegłówką, żeby mi łeb rozwalić? Czy też daje się Bogu znaleźć? Od tamtego czasu, od tamtego dziwnego wydarzenia każdy z nas ma coś do ukrycia. Każdy z czymś się ukrywa. Czy dam się Bogu odnaleźć, czy też będę ukrywał się przed Nim wobec tych swoich wszystkich właśnie dziwnych, różnych dokonań, których boję się wyjawić komukolwiek. Może lepiej tak jak Piotr Pawlukiewicz mówi, becz i dzwoń dzwoneczkiem, daj się odnaleźć, daj się odnaleźć. Te słowa mówię także do siebie. Malina, kurde, daj się odnaleźć Panu Bogu. Becz i dzwoń dzwoneczkiem, nawet w obliczu tak różnych no, strasznych wydarzeń. To czytania dzisiejsze i zapowiadamy tydzień najbliższy. Najbliższy tydzień zapowiada się tak dosyć skromnie. Oczywiście jutro akatyst ku czci Najświętszej Marii Panny. Zapraszamy na godzinę 20 po mszy świętej. Akatyst. W czwartek za to, we wtorek jak zwykle nasza msza maciejówkowa i potem agapa, na której możemy się spotkać, pobyć ze sobą, poocierać się o siebie, nacieszyć się sobą. W czwartek za to otwieramy się, czyli poezja i wino. Jak ktoś chce, czy grzaniec, poezja i grzaniec właśnie, bo zimne czasy nastały, Jak ktoś chce przynieść swoją własną twórczość, będzie tutaj bardzo, bardzo mile widziany. Będziemy czytać swoje ulubione wiersze różnych wielkich poetów i swoją własną poezję i będziemy się zachwycać. Będziemy pili też grzańca, żeby ten chłód zimowy pokonać. To są zawsze niezwykle klimatyczne i bardzo osobiste spotkania. Jak ktoś jeszcze nie był, to zapraszam na najbliższy czwartek o godzinie 20. W środę oczywiście normalnie 20:30 jest sala, jest siatkówka i koszykówka. Nie wiem co w tym tygodniu. I oczywiście każdego dnia też są roraty poranne o 6:16, poniedziałek, czwartek i piątek, a wieczorne we wtorek i w środę. I tak powoli zbliżamy się wielkimi krokami do tygodni, do czasów już świątecznych. No, kochani, bardzo Was też zachęcam do spowiedzi. Nie zwlekajcie do ostatniej chwili ze spowiedzią. Przygotujcie się porządnie, oczyście wasze serca, bo Pan jest blisko. Do zobaczenia z Panem Bogiem.